Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Panem Profesorem Zwyczajnym, doktorem habilitowanym Krzysztofem Simonem, kierownikiem Kliniki Zakaźnej i Hepatologii Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu, ordynatorem pierwszego oddziału zakaźnego klinicznego Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego we Wrocławiu, konsultantem wojewódzkim w dziedzinie chorób zakaźnych.
Dzień dobry Państwu.
Autoimmunizacyjne choroby wątroby są rozpoznawane dość rzadko. W jakich sytuacjach należy je podejrzewać? Co powinno budzić niepokój lekarza i kierować jego uwagę w stronę autoimmunizacji?
Proszę Państwa, sytuacja jest dość skomplikowana. Dawna nazwa tych chorób, tej grupy chorób, to są choroby autoimmunologiczne. Zgodnie z aktualną wiedzą nazywamy je chorobami autoimmunizacyjnymi. Jest to bardzo złożony i szeroki zakres problemu. Część tych chorób dotyczy wątroby i o tych chciałbym dzisiaj mówić. Proszę Państwa, skala problemu jest różna w różnych krajach i to zależy od bardzo wielu czynników. Na przykład w Niemczech od 0,1 do 1% zapadalność na 100 tysięcy, nie procenta, tylko 1 na 100 tysięcy. Są kraje, gdzie ta zapadalność wynosi 2,3, no to jest 300% więcej, prawda? W tym kontekście liczba tych przypadków może sięgać w populacji polskiej, porównując się z sytuacją niemiecką, rzędu 5, 6, 7 tysięcy, jeśli chodzi o wątroby, rocznie tych przypadków, co jest skalą dużą i wymagającą zastanowienia się, no a przede wszystkim przewidywania i uwzględnienia w diagnostyce różnicowej możliwości rozwoju takich chorób. Te choroby generalnie są wynikiem zaburzeń odporności, pewnego niedoboru odporności, ale to nie takiego niedoboru jak w przebiegu zakażenia HIV, prawda, gdzie brakuje określonych elementów układu. Tu funkcja układu odpornościowego jest nieprawidłowa, niekontrolowana przez stopniowo zanikające limfocyty grasiczozależne, co wynika najczęściej z postępu wieku i długotrwałej, wieloletniej glikosterydowpływu produkowanych przez nadnerczy. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa. Na obraz tych chorób wpływają czynniki genetyczne, a więc społeczeństwa mogą być zróżnicowane. Niewątpliwie przybiegają nieznane zupełnie czynniki środowiskowe, na pewno różnorodne infekcje wirusowe w różnej koncepcji i w różnym ujęciu. One powodują to, że pewne limfocyty zapamiętują pewne komórki, że miały kontakt z wirusem. Jeśli nie ma komórek, które kontrolują funkcję tych komórek, to one zaczynają się mnożyć, syntezując przeciwciała, a te przeciwciała zaczynają traktować poszczególne narządy w sposób dla siebie obcy. To znaczy traktują na przykład wątrobę jako narząd obcy, tak jakby przeszczepiony. Oczywiście nie fragmenty pełne wątroby, bo mówimy o chorobach autoimmunizacyjnych wątroby.
Jak wygląda postępowanie z pacjentem, u którego podejrzewa się chorobę wątroby o podłożu autoimmunizacyjnym? Jakie choroby należy wykluczyć w trakcie diagnostyki różnicowej?
Proszę Państwa, pacjent, który trafia naprzód do internisty w ogóle albo do hepatologa, to jest najczęściej pacjent, u którego z różnych powodów w badaniach przesiewowych, czy z powodu złego samopoczucia, bo ktoś wpadł na pomysł, czy jakieś badania szersze zrobić, pojawiają się nieprawidłowe wyniki, źle określane tak zwane próby wątrobowe. Oczywiście nie są to próby swoiste, prawda? Czyli zwykle zwyżka enzymów aspatu, alatu, aminotransferaz. I diagnostyka powinna pójść w kierunku wykrycia przyczyn tych zwyżek, bo nie można pacjentowi mówić, co się spotyka notorycznie, że to jest taka pana uroda. To nie ma takiej urody, bo z niczego to się nie bierze. I pierwszym elementem, który musimy wykluczyć w warunkach tego kraju, choć sytuacja się poprawia, jest niewątpliwie zakażenie wirusami hepatotropowymi. Służą temu określone badania serologiczne czy molekularne. Drugim elementem oczywiście są czynniki toksyczne. W warunkach polskich są alkohol, w dalszym ciągu ogromny problem, i różnorodne leki i w ogóle chemikalia środowiskowe. I trzecim elementem gwałtownie narastającym w całym świecie, ale także u nas, są czynniki metaboliczne, jakim jest niealkoholowa choroba stłuszczeniowa wątroby, którym w jakimś procencie przychodzi w niealkoholowe stłuszczenie, zapalenie wątroby, niestety w marskość wątroby i raka wątroby. I te elementy musimy uwzględnić w pierwszym elemencie, w pierwszym etapie diagnostycznym. Jeśli to wykluczymy, ale nie zawsze możemy wykluczyć, koniecznym staje się uzupełnienie o badania w kierunku chorób autoimmunizacyjnych i pierwszym takim elementem jest oczywiście zrobienie zwykłego białka lub elektroforezy. I jeśli jest wysokie wartości gamma, to trzeba poszerzyć o oznaczanie immunoglobulin i jeśli one odbiegają od normy, trzeba ocenić tak zwane autoprzeciwciała. Tak zwane nie, no one tak się nazywają. Skala tych autoprzeciwciał, czyli przeciwciał skierowanych przeciw określonym strukturom komórkowym, w tej chwili mówię o wątrobie, jest oczywiście olbrzymia i też od możliwości producenta, testów i celowości stosowanych. Proszę pamiętać, że w miarę upływu czasu te przeciwciała pojawiają się w bardzo różnych chorobach, niekoniecznie wątroby. Choroba wątroby też często nie jest jedynym ekspresją kliniczną choroby autoimmunizacyjnej, bo często jej towarzyszy przewlekłe zapalenie trzustki z konsekwencją cukrzyca, nadczynność lub niedoczynność tarczycy w następstwie choroby Hashimoto, zapalenia różnych narządów. Często pacjentem, który tu przychodzi z chorobą autoimmunizacyjną, jest pacjent, który od lat się leczył u okulisty z powodu zespołu suchości oka. A to jest po prostu jedna z manifestacji choroby autoimmunizacyjnej, ale nikt się jakby nie zbadał, nie sprawdził wątroby. Najłatwiejszą sytuacją u nas jest oczywiście, jak pacjent ma żółtaczkę, no to znaczny procent żółtaczek ma związek z patologią wątroby, ale nie wszystkie. I to najłatwiejsza jest diagnostyka, wtedy ruszamy pełną diagnostyką i to prowadzimy.
Jakie badania immunologiczne powinny być dostępne dla lekarza hepatologa, by mógł sprawnie przeprowadzić diagnostykę u pacjenta z podejrzeniem autoimmunizacyjnej choroby wątroby?
Właściwie to jest powtórka tego, co powiedziałem przed chwileczką. Na pewno białko elektroforeza, na pewno immunoglobuliny podstawowe i na pewno tak zwane autoprzeciwciała. Czyli w naszym wypadku to głównie osiągnięto przeciwciała ANA, AMA, ASMA i ALKM1. Przeciwciała przeciwjądrowe, przeciwko mięśniom gładkim, przeciwko mitochondriom, prawda, i liver kidney membrane protein. One są dostępne. Oczywiście w większości przypadków one są bardzo przydatne, ale jest duża grupa chorych, dla których te przeciwciała nie wystarczają. I czym bogatsze, czym testy, tym większe panele tych przeciwciał różnorodnych, tym więcej tych przypadków wykrywamy. Trzeba to oczywiście połączyć, no poza powiedzmy przeciwciałami przeciwko mitochondrialnymi, gdzie jest oczywista sprawa, że pacjent może mieć tak zwaną pierwotne żółciowe zapalenie dróg żółciowych, dawniej pierwotną marskość żółciową, to właściwie połączyć z obrazem, oceną funkcji wątroby, ocenę ewentualnie włóknienia, a najlepiej zrobić biopsję wątroby w tych sytuacjach. Biopsję dlaczego jeszcze w dalszym ciągu robimy? Bo na dobrą sprawę mamy jeszcze inne techniki, które pozwalają zaawansowane choroby wykryć. Dlatego, że mamy zespoły nakładania. Nakładania kilku chorób, nie tylko zakłady nakładania się kilku chorób immunologicznych, na przykład autoimmunizacyjnego zapalenia wątroby i pierwotnego żółciowego zapalenia wątroby, czy pierwotnego stwardniającego zapalenia dróg żółciowych, ale mamy na przykład stłuszczenie wątroby, zakażenie HCV, zakażenie HBV i chorobę autoimmunizacyjną. Obraz kliniczny podobny, przeciwciała są niejednoznaczne i czynnikiem różnicującym w tym momencie staje się ocena pobranego odpowiedniej wielkości, odpowiedniej wartości przez sprawnego histopatologa, ocena bioptatu wątroby.
Panie profesorze, badania jakich autoprzeciwciał powinny zostać wykonane w pierwszej kolejności? W jakich sytuacjach wykrycie autoprzeciwciał jest wystarczające do postawienia diagnozy, a kiedy konieczna jest dalsza diagnostyka, np. biopsja wątroby czy też badanie histopatologiczne?
Z doświadczenia myślę, że wykonanie samych badań przeciwciał nie wystarcza do jednoznacznego potwierdzenia diagnozy, ponieważ obraz kliniczny nie musi być jednoznaczny. Skala zakresu jest od niczego do ciężkich, zaawansowanych chorób wątroby. Jak zawsze w każdej sytuacji, żeby połączyć obraz kliniczny, wyniki badania autoprzeciwciał i obraz histopatologiczny pobranego miąższu wątroby w tym aspekcie, o którym mówiłem, ponieważ występują zespoły nakładania. Prawie oczywistą sprawą, że u pacjenta, który ma przeciwciała mitochondrialne, mamy do czynienia z pierwotnym zapaleniem dróg żółciowym, zapaleniem dróg żółciowych, dawniej pierwotną marskością żółciową. Ale tu skala problemu jest taka od niczego, nie ma klinicznie objawu, ma przeciwciała i ona prawdopodobnie ta choroba się wykluje w miarę upływu lat, albo mamy już dokonaną marskością wątroby stara nazwa obejmuje. Także to jest bardzo skomplikowane. Przeciwciała p-ANCA na przykład jednoznacznie przemawiają za patologią dróg żółciowych, prawie jednoznacznie przemawiają za stwardniającym zapaleniem dróg żółciowych. No ale to też trzeba uwiarygodnić, histologicznie gorzej, ale badaniem RCP czy cholangio-NMR w tej chwili, który potwierdza nam badaniami wizualizującymi nie zwężenia, przewężenia czy nieprawidłowości przebiegu dróg żółciowych zewnątrz czy wewnątrzwątrobowych. I połączenie kilku technik i metod umożliwia postawienie właściwego rozpoznania, także i w miarę prawidłowe leczenie, bo leczymy te schorzenia coraz lepiej, coraz lepiej. Ale faktem jest, że kilka chorób autoimmunizacyjnych może występować kilka. Problemem też jest, że niektóre zakażenia wirusowe, na przykład wirus HCV, indukują zjawiska zbliżone w wątrobie do choroby autoimmunizacyjnej. I my nie za bardzo wiemy, czy jest tylko zwykłe zapalenie wątroby, czy mamy zapalenie, nałożenie na chorobę autoimmunizacyjną, czy to zakażenie HCV jest niczym właściwie wykryciem, ona nic wirus nie spowodował, a dominuje choroba autoimmunizacyjna. I ten różnicowanie wymaga ogromnego doświadczenia lekarskiego, bardzo uważnej analizy danych przez specjalistę oczywiście i dostosowania się do określonej sytuacji klinicznej.
Co stanowi szczególną trudność w rozpoznaniu autoimmunizacyjnych chorób wątroby? Czemu diagnozowanie są często dopiero w zaawansowanym stadium?
Pierwszą trudność? Brak objawów klinicznych. Ludzie są zmęczeni, przenerwowani, nie mają żółtaczki, w związku z tym idą do lekarza. Część mężczyzn w ogóle unika lekarza, jak może, pod różnymi pozorami, albo lekceważy swoje dolegliwości. Dopiero pojawienie się jakichś takich katastrofalnych objawów w znaczeniu społecznym, no, żółtaczki, no, zupełna adynamia, to powoduje, że ludzie zgłaszają do lekarza i w tym momencie te choroby są już bardzo zaawansowane. Proszę pamiętać, że część chorób autoimmunizacyjnych zwykle nie przebiega gwałtownie, ale część, szczególnie u ludzi młodych, przebiega gwałtownie, na przykład autoimmunizacyjne zapalenie wątroby, które nieleczone w ciągu kilku tygodni, miesięcy prowadzi do niewydolności wątroby, śpiączki wątrobowej, no i zgonu oczywiście pacjenta. To się najczęściej zdarza u bardzo młodych osób. Rzecz ciekawa, choroby te wszystkie z powodu dysfunkcji układu pojawiają się zwykle w późniejszym okresie życia, 50., 60. rok życia, prawda? Tak jak i choroby reumatoidalne, tak jak i nowotwory, kiedy układ odpornościowy zaczyna ulegać dysfunkcji, brak tej kontrolnej funkcji limfocytów grasiczozależnych. Ale jest subgrupa chorych, specjalnie kobiet, kobiety jakby częściej chorują, które zapadają na okresie około 16-18 roku życia, kiedy ta choroba przebiega bardzo gwałtownie. Ale też się lepiej leczy.
Obecnie mówi się o epidemii chorób z autoimmunizacji. Czy zapadalność na autoimmunizacyjne choroby wątroby w Polsce rośnie? Jeśli tak, z czym to jest związane?
Wie Pani, ja nie wiem, czy to jest epidemia. Myślę, że to jest lepsza świadomość lekarzy, że takie choroby istnieją, bo my uczymy o tym. Lepsze możliwości rozpoznawania, dlatego że dysponujemy określonymi możliwościami diagnostyki, jak badania biochemiczne, badania molekularne, badania autoprzeciwciał, prawda, badania histologiczne czy badania obrazujące. I być może rzeczywiście tych przypadków mamy więcej z uwagi na starzenie się społeczeństw. Dawniej ludzie żyją krócej, a więc częściej rozpoznajemy. Tak, być może jest też czynniki środowiskowe. Proszę zwrócić uwagę, co my jemy. No, żywność jest właściwie sztuczna w dużym stopniu, prawda? Czynniki środowiskowe, zatrucie środowiska gigantyczne, fabryki, nie fabryki, samochody i tak dalej. Nie wiem, jak to wpływa wszystko razem, ale generalnie żyjemy w zmienionych warunkach środowiskowych, a przede wszystkim żyjemy dłużej, stąd i więcej tych chorób.
Panie profesorze, co nowego na Kongresie Amerykańskiego Towarzystwa Badań nad Wątrobą w aspekcie diagnostyki autoimmunizacyjnych chorób wątroby?
Proszę Państwa, jest trochę nowości, dotyczy głównie pojawienia się nowych przeciwciał, nowych grup przeciwciał, autoprzeciwciał w diagnostyce pierwotnego stwardniającego zapalenia dróg żółciowych, z którym mamy ogromne problemy diagnostyczne jako takie. I to jest jeden element. I drugi, w kilku wykładach podkreślono, że jest pewna nadinterpretacja overlapów, nakładania się wzajemnych chorób. Mamy z tym same duże problemy u mnie w klinice. Nie zawsze wiemy, czy to jest tylko autoimmunizacyjne zapalenie wątroby, czy pierwotne żółciowe zapalenie dróg żółciowych. Często jest nakładanie się. Do tego te choroby mogą między sobą dość dynamicznie przechodzić w miarę upływu czasu. Amerykanie sugerują, że raczej jest to związane z nadinterpretowalnością wyników. A raczej trzeba wszystko uwiarygodnić biopsją wątroby w tej sytuacji. Bo mamy typowe zmiany histologiczne i brak autoprzeciwciał typowych dla choroby na obwodzie. I z drugiej strony mamy autoprzeciwciała, a histologicznie wychodzi coś innego. I takie przypadki się zdarzają. Także w tej grupie trzech podstawowych chorób, oczywiście jest jeszcze autoimmunizacyjne zapalenie dróg żółciowych, których nie wiadomo, jak zupełnie połączyć z tym wszystkim, no musimy jakoś balansować. I te nowości dotyczą właśnie nowych grup przeciwciał, którego czułość i swoistość zdecydowanie poprawiają rozpoznanie tych trudnych do diagnostyki chorób.